Cześć YouTube, z tej strony Rafał z RB Reptiles i zapraszam na nowy odcinek. Nim przejdziemy do odcinka, taka szybka informacja, bo nie wiem, czy wiecie, ale można zakupić aktualnie taki właśnie kalendarz charytatywny Fundacji Epicrates. Koszt takiego kalendarza to 70 zł, jest tam już też wliczona wysyłka. No i możecie wesprzeć zwierzaki, którym pomaga Bartek i wszyscy pozostali pracownicy tej fundacji. Robią świetną robotę. Jeżeli nie kojarzycie tej fundacji, to możecie wejść na ich stronę na Facebooku i zobaczyć, jak pomagają zwierzakom, bo naprawdę pomogli już wielu i moim zdaniem fajnie jest pomóc tej fundacji. Fajną rzeczą jest też to w tym kalendarzu, że wszystkie te zdjęcia są właśnie autorstwa Bartka Gorzkowskiego. Naprawdę te zdjęcia są sztos i uważam, że taki kalendarz fajnie mieć właśnie na swojej hodowli i sobie patrzeć na takie fajne zdjęcia zwierzaków. Więc jeżeli macie ochotę pomóc zwierzakom i wesprzeć fundację, to link do posta, gdzie są wszystkie niezbędne informacje, jak zakupić ten kalendarz, będzie w opisie odcinka. A dzisiaj w sumie też chciałbym powiedzieć parę słów na temat tego kryzysu i jak ja to widzę, przynajmniej jeżeli chodzi o hodowlę moją i jak ja do tego podchodzę. No i przy okazji pokażę Wam najnowsze węże w hodowli. Wiem, że miałem już nic nie kupować w tym roku, ale no nie mogłem się powstrzymać i jeszcze dołączyły węże i teraz odebrałem ostatniego na giełdzie we Wrocławiu i chciałbym je Wam dzisiaj pokazać. Jeżeli chodzi o kryzys, o tą inflację, którą teraz mamy, no to moim zdaniem jakby nie do końca zawsze możemy oddzielać hodowli od jakby całego naszego budżetu i po prostu tych kosztów, które mamy jako osoby prywatne, czyli właśnie i tam koszty za ogrzewanie i koszty za prąd, wszystkie inne wydatki, no i na przykład kredyt. Jeżeli macie kredyt hipoteczny na dom czy tam na mieszkanie, to na pewno Wam wzrosło, bo ja też mam i wiem, o ile mi rata skoczyła, także na pewno to są duże koszta i podejrzewam, że mogą być osoby, które właśnie przez te wzrastające koszta jakby prywatne będą musieli zrezygnować z hodowli albo ją w jakiś tam sposób ograniczyć, bo po prostu nie będą w stanie tego wszystkiego opłacać. Jak już pewnie wiecie, ja mam pracę i po prostu zarabiam, a hodowla jest dla mnie moim hobby, ona jest dodatkowa, ona też już tam generuje jakieś przychody, ale głównie to są pieniądze, które są jakby reinwestowane w hodowlę, czyli pozwala mi to utrzymywać hodowlę, plus tam kupować sobie nowe węże. Jak wspominałem Wam już wcześniej, w tym roku kupiłem najwięcej węży w historii mojej hodowli, więc jakby Inwestuję dalej w tą hodowlę i chcę się rozwijać, więc na razie mogę sobie na to pozwolić. Kupiłem sporo maluchów, sporo maluchów też zostało jako holdbacki, więc uważam ten sezon za bardzo dobry i ogólnie jestem zadowolony z tego roku, jak to wszystko się potoczyło, ale jestem w stanie sobie wyobrazić, że inne osoby mogą mieć tam jakieś problemy i będą albo może wyprzedawać hodowlę, albo wyprzedawać część hodowli, albo może będą taniej puszczać maluchy, żeby jakby wyprzedać się z tego wszystkiego. Także mogą być fajne okazje i możecie się na to przygotować, jeżeli macie jakieś oszczędności, ale z drugiej strony pamiętajcie, żeby zawsze sprawdzać te źródło i żeby po zakupie robić kwarantannę, bo jest to bardzo ważne, żeby sobie coś nie przynieść na hodowlę i szkoda by było, żeby nam inne węże padły, bo skusiliśmy się na jakąś okazję i niestety przynieśliśmy sobie jakąś chorobę na hodowlę. No to chodźmy oglądać maluchy. Pierwszy wąż to Regius, on pochodzi z hodowli Wanata 44. Myślę, że wszyscy oglądacie jego kanał. Także jest to Hypo Enchi. Bardzo mi się spodobał ten samiec na giełdzie w Krakowie, ale wtedy się jakoś na niego nie skusiłem i w sumie po paru dniach od razu pisałem do Tomka, że jednak bym go chciał, co spowodowało nam parę problemów, bo mogłem go od razu kupić na giełdzie i wtedy by nie było problemu z transportem. A tak musieliśmy kombinować, w jaki sposób z Zakopanego przewieźć go do Jastrzębia. No i tutaj bardzo chciałem podziękować Kubie Wereszczakowi z Reptiles Poznań, bo akurat on był u Tomka, czy tam przy okazji gdzieś był w okolicy i udało się przez Kubę ogarnąć transport, także jeszcze raz dzięki, Kuba. Sam samiec jest świetny, naprawdę mi się bardzo podoba ten efekt hypo i uważam, że jest to chyba trochę niedoceniana odmiana przez niektórych hodowców. I chyba jest jedną z takich nielicznych, która według mnie przynajmniej z wiekiem robi się coraz ładniejsza, bo sporo odmian Regiusów niestety z wiekiem jakby traci ten swój urok. Mam tu spoko już pomysł na projekty, jeżeli chodzi o hypo. Na pewno będę robił też jakieś hety w przyszłości. Ten samiec już jest całkiem spory, więc mam nadzieję, że szybko podrośnie i będzie mógł działać. Co do projektów, no to nie będę Wam ich zdradzał, ale jeden projekt sam Tomek podsunął mi właśnie na giełdzie w Krakowie. W głowie miałem w sumie jeszcze już nawet wcześniej jeden projekt, jeżeli chodzi o te hypo, ale gdzieś tam się przymierzałem, żeby to, co chcę uzyskać teraz, chciałem kupić już gotowe, ale uznałem, że może nie trzeba od razu ładować, wiecie, większej kwoty i sobie od razu kupić jakby docelowego osobnika, tylko właśnie kupić może tutaj tego samca już w hypo, może jakąś samicę właśnie het hypo i sobie wyhodować samemu taką odmianę, która mi się po prostu podoba.
Drugim, najnowszym i ostatnim zakupem w tym roku jest samiczka Orange Dream Yellow Belly, prawdopodobnie Fire i prawdopodobnie Enchi Het Pied. Jest prześwietna ta samiczka, naprawdę ma takie kolory, ja się ich nie spodziewałem. Widziałem zdjęcia, ale na żywo jest jeszcze mega, jeszcze ładniejsza. Naprawdę się nią jaram i nie mogę się doczekać tych projektów, bo wiecie, aż wam tu zdjęcia wyświetlę, co mi może wyjść po prostu z tego łączenia, bo jak wiecie, mam tego Odi Pieda, więc mogą wyjść super Orange Dream w piedzie plus Enchi plus Yellow Belly plus Fire. Jeżeli to wszystko tutaj weszło, to naprawdę te piedy będą sztos i nie mogę się doczekać tego, aż po prostu uda się je rozmnożyć i uzyskać po nich maluchy. Uważam, że ta parka ma mega, mega potencjał. Także trzymajcie kciuki i mam nadzieję, że za te 2-3 lata uda się uzyskać kozackie piedy. To już wszystko na dzisiaj, więc jest to pewnie ostatni odcinek przed świętami. Dlatego chciałbym Wam życzyć wesołych świąt, spełnienia tych Waszych wymarzonych projektów hodowlanych, żeby Wam się jak najfajniejsze maluchy kluły i szczęśliwego nowego roku. A jeżeli odcinek Wam się podobał, to standardowo zostawcie lajka, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!